Artur Rokicki, Stal Jasień futbolowo kropka p l. Z nami jest zawodnik Stali Felgenhauer Jasień, Albert Cipior.
Cześć.
Albert, dzisiaj mieliśmy okazję zasmakować tej piłki w najwyższym poziomie, no bo graliśmy z najlepszą drużyną województwa lubuskiego, jakby nie patrzeć, zdobywcą też lubuskiego Pucharu Polski. No i powiedz, jak wypadliśmy na tle właśnie no, najlepszej drużyny w naszym województwie?
No, tak jak powiedziałeś, moim zdaniem pierwszy nasz tak naprawdę poważny, poważny sprawdzian. Poprzednie mecze, poprzednie sparingi były no, ze słabszymi rywalami, nie ma się co tutaj oszukiwać, z całym szacunkiem.
Mhm.
Gdzieś te czwartoligowe zespoły z Dolnego Śląska plus lubuska okręgówka, no to no nie ma, mówiąc kolokwialnie, podjazdu do Kariny. Także no pierwszy poważny sparing, ale uważam, że, że nie wypadliśmy wcale tak źle. Może wynik trochę zamazać tą, tą rzeczywistość. Natomiast y, dostaliśmy pięć bramek, strzeliliśmy, nie pamiętam, jedną, dwie? Y, jedną, no okej, pięć jeden.
Jedną, jedną, pięć jeden się skończyło.
No to wynik, wynik jest słaby, ale uważam, że nie mamy się czego wstydzić, bo graliśmy momentami jak równy z równym, moim zdaniem przez większą część tego sparingu. W drugiej połowie się trochę posypaliśmy, bo, bo przeciwnik zrobił osiem zmian, to też uważam miało duży wpływ, weszło u nich osiem, osiem świeżych osób. My mieliśmy tych zmian mniej, oni nie stracili na jakości moim zdaniem tymi zmianami, bo w drugiej połowie wyglądali nawet lepiej niż w pierwszej. Więc co, no głowa do góry, nie ma się co załamywać, bo to tylko dalej sparring. Wynik jest ważny, ale nie jest najważniejszy w takich meczach.
Ale możemy się też pokusić o ogólne podsumowanie, no bo jednak ten sparring to był jeden z etapów, natomiast ogólnie rozegraliśmy sześć sparingów i pięć wygranych. Także chyba kibice mogą z optymizmem patrzeć na tą pierwszą kolejkę.
No okej, ale tak jak, tak jak przed chwilą Ci powiedziałem, nie? Ja uważam, że te pięć sparingów poprzednich no zamazało trochę rzeczywistość, nie? I tutaj ani nie jesteśmy tak mocni, <laughs> jak, jak wyglądaliśmy w tamtych sparingach, moim zdaniem, ani nie jesteśmy tak słabi, jak ten wynik to pokazuje. Także gdzieś to trzeba wypośrodkować. Fajnie, że zagraliśmy taki sparring na koniec, yy, chociaż uważam, że powinno być takich sparingów trochę więcej, z bardziej wymagającymi rywalami. Yy, ale mamy tydzień teraz na myślenie, na wyciąganie wniosków i super, to jest na pewno na plus.
A powiedz mi, bo, bo w tej przerwie letniej sporo zawodników odeszło, też pojawili się nowi. Jak tam kształtuje się ta nowa, powiedzmy, szatnia, ławka? Już do, dogrywacie się ze sobą wzajemnie, wspólnie?
No tak, no uważam, że wiadomo, ten okres letni jest taki krótki, nie? Że y, mamy mało czasu tak naprawdę, bo są cztery tygodnie przygotowań, więc no wymieniliśmy, wymieniliśmy trochę ludzi i to trzeba ze sobą zgrać. Może jeszcze nie jest to, nie jest to na optymalnym poziomie, no ale będziemy też pewnie w trakcie ligi się, się dogrywać. Mamy, mamy gdzieś te pierwsze mecze, dwa na wyjeździe, pierwszy z Beniaminkiem.
No właśnie, powiedz mi, jak ty to też uważasz, że gramy dwa pierwsze mecze, bo kibice się pytają, czemu nie gramy pierwszego meczu u siebie?
Hmm?
No z względu oczywiście na, na trybuny.
Na trybunę, tak, tak.
Jak ty na to patrzysz, że gramy dwa pierwsze mecze u siebie, a dopiero trzeci, na wyjeździe, przepraszam, a dopiero trzeci u siebie?
No ale potem będziemy grali więcej u siebie, co jest bez różnicy.
Aha.
To się wyrówna, także dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Ja mógłbym pierwszą rundę grać całą na wyjeździe, drugą u siebie, także dla nas to nie ma różnicy, czy na wyjeździe, czy u siebie. Oczywiście u siebie gra się trochę lepiej, bo są kibice i tak dalej, zawsze, zawsze jesteś u siebie. Natomiast no i tak musisz kiedyś tam pojechać na wyjazd i tak, więc, więc bez różnicy.
Bez różnicy. A powiedz, no jakiej Stali możemy się spodziewać w tym pierwszym meczu?
Na pewno odważnej, grającej w piłkę, e, broniącej wysoko, e, no i oby zwycięskiej.
No i jeszcze na koniec powiedz mi, jakie ty cele sobie, może ty cele indywidualne sobie stawiasz przed tym sezonem?
Grać jak najlepiej po prostu. Ja nie mam jakichś tam celów najczęściej typu jakieś bramki, asysty. Oczywiście, no w każdym meczu chce się strzelić bramkę i zaliczyć jakąś asystę, natomiast ja tak patrzę na sezon z tygodnia na tydzień. To jest najlep-, najlep-, to jest najlepsze podejście moim zdaniem. Tam z wiekiem gdzieś tam jak wchodziłem do seniorskiej piłki, to zawsze trochę fisiowałem, mówiąc kolokwialnie, i chciałem tam strzelić, nie wiem, piętnaście bramek, dać piętnaście asyst, ale uważam, że najzdrowsze podejście jest takie, że pracujesz w tygodniu i, i po prostu w sobotę wychodzisz, chcesz zagrać jak najlepiej dla zespołu i to jest mój cel, pomagać po prostu zespołowi i, i oby, oby z tygodnia na tydzień zbierać te punkty i na koniec być jak najwyżej w tabeli.
No, Albert, dziękujemy. Rzeczywiście życzę tobie przede wszystkim no, jak najlepszych wyników indywidualnych, tych dużo asyst, strzelonych bramek. No i co, zapraszam oczywiście kibiców na ten pierwszy mecz do Sulęcina.
Oczywiście, oczywiście. Dzięki.
Dzięki.